Witajcie, z tej strony K M, to jest gra X COM, nie, The Bureau, jakkolwiek to się czyta, X COM Declassified.
Jesus!
Dosyć ciekawa strzelanka taktyczna.
Poor bastard.
Lata pięćdziesiąte połączone z kosmitami.
Never stood a chance. Gotta reach Director Falk before they do. Loyalty's got nothing to do with it.
To jest sam początek gry.
Just before the attack, one of our people turned on me.
One of ours?
I think she was infected with something. Her eyes turned black. She shot me and went after the case I was carrying.
She shot?
Jest całkiem ciekawa.
Yeah. I don't know what happened after that. Whatever was in that case, it killed her. And saved my goddamn life.
W każdej chwili możemy zobaczyć, gdzie jest cel misji, także zabłądzić raczej nie ma jak.
So where do we find Falk?
The Elerium lab is just ahead.
What's Illyrium?
I don't think you're cleared for that.
I don't think it matters anymore.
Right. Well, we found out a couple of years ago.
Tutaj w ogóle wydaje się, że Amerykanie już wiedzieli o kosmitach wcześniej, natomiast główny bohater nie był wtajemniczony dotychczas.
Didn't take long to figure out that it's an extraterrestrial element. Some sort of space rock. Can't be a coincidence that these outsiders attacked the only Elerium lab on Earth.
Są jakieś znaczki? A. Na to wygląda. Ja mam nadzieję, że zaraz znajdziemy jakichś kosmitów, bo tutaj ta warstwa taktyczna jest chyba najlepsza.
You there, stop! Stand down, soldier. Agent Nils, good to see you alive. Agent Carter, we need to talk.
That's right. William Carter, Agent Second Class C I A, reporting as ordered. Now, can I get some answers?
You had an artifact to deliver. Do you have it?
A, nawet są dialogi. Tego się szczerze mówiąc nie spodziewałem.
It was destroyed in the fighting, sir. I'd be dead if it hadn't somehow healed my wounds.
Interesting. When we get out of here, my team will want to do some tests.
Sir, with respect, my assignment here is temporary. Under the circumstances, I should report immediately to Director Frost.
We have to assume that the Director of Central Intelligence is dead. Sorry, Carter, but the protocols are clear. You work for me now.
Hmm, okej. No, najprostsze pytanie. Chociaż raczej oczywiste dla graczy.
Do we know anything about these things?
We've theorized about these outsiders for some time, but this is our first confirmed contact.
And it's gone just great.
We were hoping to learn more from that artifact you lost. But now, we've got no shortage of material to study.
I just want to know one thing. How to get rid of them.
You and me both, Carter.
We can't stay here.
First, we evacuate this facility. Then, we'll figure out how to strike back.
Getting out of here is gonna be tough.
I've got to finish securing the research here. Without it, we won't have a chance. You, Nils, and Agent Kinney collect the commanders in the war room and lead them to the rail platform.
Understood.
Nie można walczyć w sali wojennej,
Agent Carter, good to meet you.
Save it until we're out of here, Agent.
co?
Kinney, what happened to Agent Weaver?
She headed towards the war room a little while ago. No word if she made it.
She'll turn up. She always does.
Down there, in the lab.
What are they doing?
A, a oto i kosmici.
Don't know, don't care. Get into position while they're distracted.
Okej. A mam, tu są jakieś... A nie, tego się nie da otworzyć. Tu czy tam? Sądzę, że tu, bo tam są kosmici do zabicia. Okej. Tutaj jest też strzelanka z systemem osłon, trochę jak Gears of War.
Look, some of those gray ones.
Ale w każdej chwili możemy ustawić tak zwany Battle Focus. I tutaj z tej strony mamy dla Nilsa, a z tej strony mamy rozkazy dla Kinneya. I możemy na przykład rozkazać Nilsowi przesunąć się tutaj.
Over there, quiet.
Moving to position.
Na razie jesteśmy w tak zwanym stealth mode, nazwijmy to. No, że oni nie wiedzą o nas.
Heading there.
To było niewątpliwie bardzo, bardzo ciche. Ale hmm, chyba nie usłyszeli. Są zbyt zajęci.
Over there.
On the move.
Gram w to dosłownie chwilę, także jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby na przykład któryś z nich popełnił tak karygodny błąd, że zostałby zauważony zbyt szybko. Ale no cóż, mam nadzieję, że takie rzeczy nie będą się zdarzać. A, wygląda na to, że mogę... że ci goście zobaczą go, jeśli tu podejdzie. Fajny znacznik, swoją drogą.
Cover there.
Ciekawe, czy ten da radę podejść jeszcze bliżej.
Headed there.
Zobaczymy. A. Czyli zauważyli.
Take cover!
Okej, do ataku!
Get behind that!
A, przypadkiem nacisnąłem jakiś szybki rozkaz. Dobra, sflankujemy to osobiście. Auć! Trzeba przyznać, że ci kosmici są dosyć cwani i potrafią wykorzystać każdy centymetr naszego ciała, który wystaje z osłony.
Okej, robi się nieciekawy, więc zobaczmy, jaką specjalną zdolność ma Kinney. Bo z tego co wiem, Nils potrafi y, wezwać y, z orbity jakiś nalot, a ten ma wieżyczkę. To brzmi zabawnie, tylko ciekawe, czy tu nam się sprawdzi. Może rzucimy ją... A, musi najpierw podejść bliżej. Okej. Biegnij szybko. A ja się oszczeliwię z shotguna. Ready? Zatem pokaż, co potrafisz.
Put up a turret!
Teraz muszę na tamtą stronę uważać, żeby jej nie, nie zniszczyli z flanki. Okrążyli nas? A, no to wygląda. E, system osłon jest niedoskonały.
They're dead, let's move.
Ale wystarcza, dobra. Wszyscy? Okej, wieżyczka, wieżyczka wybuchła z, z hukiem.
That's it. Let's move on.
I see why Faulke wants you for the Bureau, Carter.
That's what I told him. Damn it.
No, się potrafi zabawić nasza postać. Ma kozacki kapelusz. A to już wystarczy, żeby być fajnym.
Did this?
Let's not find out. Just get to the war room, collect the brass, and get out.
If any of them are left.
Są jeszcze granasy.
They're holding ground! More artillery.
We shouldn't feel it this far underground.
Okej, wypróbujmy sobie granasy.
Get ready!
Mają dosyć duży zasięg, jak widać. I w sumie ciężko nimi nie trafić. Huh, nieźle.
That's it. Keep moving.
Chyba ustawiłem to na normalnym poziomie trudności. Mam nadzieję, że potem trochę gra się zrobi większym wyzwaniem. Nie chciałem dawać od razu jakiegoś trudnego, żeby od razu tutaj nie, nie zginąć na pierwszym etapie, ale mam nadzieję, że troszkę potem poziom trudności się zwiększy. Okej, mamy tutaj bronie z lat pięćdziesiątych, wymieszane z futurystyczną oprawą. To całkiem fajne połączenie. Też się zastanawiam, czy w późniejszej fazie gry dostaniemy jakieś bronie kosmitów, albo coś w tym stylu.
What were they doing with the Elerium down here?
Everything.
Ja czekam na Tomigana najbardziej.
All kinds of stuff.
Some of the things I saw, it was just like out of one of the old Captain Thunderclap serials.
No, klimacik jest. Uuu, to wygląda ciekawie. To jest sala wojenna Amerykan?
Elerium reactors.
You better believe it. A reactor like this must put out as much juice as the Hoover Dam.
Okej. Ameryka. Ja tu nic nie mówię.
Jesus. Those walls were supposed to withstand a nuclear blast.
Let's get out before the whole place comes down.
Co, nie wyszło? Co on naciska w sumie na tych drzwiach? Tak się zacząłem zastanawiać, chociaż może to nie jest najlepszy pomysł.
We gotta get in there and help.
God damn it.
Żołnierze. Amerykańscy chłopcy e, nie żyją. A, mamy wieżyczkę.
Take it out!
Okej, ognia chłopaki. Ja będę snajperzył.
Damn.
Co się dzieje? Okej. Spoko chłopaki, atakujcie. Już flankuję, chociaż co oni tam robią, bo nie wygląda to zbyt bezpiecznie.
Cover there!
Bajcie się, co? Ja tu flankuję, a wy tam siedźcie grzecznie. A, nie mogę zarzucić tak wianasem, niestety. A wieżyczkę zniszczyć mogę. Też widać, że wpada jakiś exp. Na razie póki co nie miałem okazji go wykorzystać w żaden sposób.
That's the last of them.
U, jakie szamy.
They were making bombs with the Elerium.
Yeah, nuclear bombs. Bigger than any nuke we have now.
Tak zostały trochę.
Way bigger.
No dobra, znikałem po chwili. Aż tak dobrze nie ma.
What were they building down here?
Weapons fabrication. No end to the things Elerium could do there.
Anything we can use?
Not unless you want to carry a bomb.
Hehe, zabawne.
Oh, they're getting closer!
The war room is this way.
O! A to wygląda jak jakieś atomówki. Albo jakieś przerośnięte torpedy. No ale już tak jak mówiliśmy, Ameryka. Nie ma się co dziwić.
They're digging? Why? What are they doing?
This place is coming down. We gotta get the hell out of here.
First we save the brass, then we evac.
The war room is just ahead.
Coś tam mamy cennego? Nie, shotgun. Zostanę przy tym. Wydaje mi się trochę bardziej funkcjonalne.
What happened in here?
Nothing good. Move.
O! Siema! W sumie chyba nie ma tu żadnego ataku w A, jest! Dobra. Lepiej nie, lepiej było tego nie testować, tak wiecie, od ręki.
General Deems, are you all right, sir?
Where's Falk? What happened here? I'll ask the question.
Jaka zimna krew.
Yes, sir.
Wszystko dookoła się pali, a ten koleś nadal potrafi zachować powagę.
Then lead the way.
General!
Okej.
Target now! That's not Deems! He's one of them!
Nils, get back! Just hang on, sir. It's gonna be... Okay.
Okej. To nie wygląda zdrowo.
Why did you stop me?
What the hell were you thinking?
I was thinking that I just saved your life.
No dobra. Generał ewidentnie był kosmitą.
Who are you? What the hell are you doing in the war room?
Senior Agent Angela Weaver from the Bureau. The director sent me here to guard the brass.
Then what went wrong?
Deems was already under outsider control when I got here. Some of them put up a fight, but not for long.
Okej, dobra, nie będę tutaj już za bardzo się rozgadywał.
We have to get out of here.
Nie ma na to czasu.
Bring any survivors to the rail platform.
The diesel will only get you as far as the test site.
Can we radio for evac from there?
We're nearly out of time. Get to the rail platform and head out to the test site. I'll call in a Sky Ranger, collect Falk, and meet you there. If you can't reach the test site, we'll have no choice but to leave without you.
General Deems.
To było miłe.
I can't believe this.
All of them. Dead.
Who's in command now?
Ech, nie ma się co rozczulać, no.
Until we hear otherwise, we assume that he's in charge.
Mamy jeszcze kosmitów do zabicia.
For
Jesus.
What is that?
Some kind of power source. Like those reactors back there.
Those weren't bombs they were launching into the ground?
No, I think they have other plans.
What does it do?
I don't want to be here when it does it.
Zapewne wybuchnie. Tak jest zazwyczaj. Możecie mi wierzyć na słowo. Oglądałem masę science fiction swego czasu.
What's causing all this?
Keep moving.
Eat lead! Got that spot fixed up!
A!
There it is.
To już nie ma skradania się.
Shit! Outsiders on the rail platform!
Carter, what do we do?
We go through them. Ready your weapons.
Spokojnie, chłopaki. Ja już wszystko mam zaplanowane. Wszyściusieńko. Hehehe. Ale odskoczyli. Zabawnie.
Keep on firing! We're getting through!
Back to me!
I'm coming! Score one for us!
Let's get out of here before this whole place comes apart.
Polowanie na kosmitów nie musi być trudne.
This'll take us to the test site.
What are we waiting for?
Dobra, czy to już będzie koniec misji, czy coś? Czy jeszcze będzie jakaś strzelanina na pokładzie tego pociągu?
Carter, this is Falk. We are en route. Take the diesel to the test site and signal us when you arrive.
Oh, no.
I didn't like that.
Hold on to something!
Albo i nie będzie strzelaniny na pokładzie pociągu.
Look at that thing!
Tylko już poza. O dobra, to wygląda jak jakaś czarna dziura, która wciąga wszystko w pobliżu.
You two, hang on! God damn it!
No jest w sumie logiczne wytłumaczenie.
Can't this thing go any faster?
Zauważcie, że głównemu bohaterowi nadal kapelusz nie spadł. Potem się poznaje fajnych ludzi.
Should be a radio up there.
Okej. Dobra, na tym zakończymy ten materiał.
I just hope they haven't left yet.
Nie chcę za dużo z gry pokazywać. Ale gra zapowiada się ciekawie i pewnie będę w nią dalej grał. I jeśli odkryję jakieś nowe mechanizmy, na przykład właśnie levelowanie, bo ten exp pewnie nie służy do niczego, to w późniejszej fazie gry zrobię jeszcze jakieś materiały. Z tej strony był K M, na razie.